Witam. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego listopada, godzina dziewiętnasta trzydzieści siedem. Widać? O, może widać.
To.
Na dworze jest obecnie kurwa cztery stopnie. I za nami nie będzie widać nawet jak podejdziemy, bo próbowaliśmy.
Bo nic tam nie widać.
A tam dalej widać?
Jeszcze gorzej.
Dobra, chuj. Jest jebitne jezioro, gdzie woda ma jakieś dwa trzy stopnie i będziemy morsować.
Tak jest, będziemy morsować. Zaczynać.
I to będzie challenge przez miesiąc.
Może dłużej.
Zobaczymy. Może się skończy po dzisiaj. Może się nawet dobrze nie zacząć. Ale spróbujemy.
I od razu mówimy, my ch**a się znamy. W lupie byliśmy, gówno widzieliśmy.
Ale się wypowiemy.
Tak.
Tak czy tak. Teraz zrobimy rozgrzewkę. Kamerzysta, jak chcesz, to sobie możesz przycupnąć w samochodzie marki B M W. Dziękujemy za udostępnienie nowego modelu.
Tak jest.
Stan igła w gazie. No co?
Dawaj, robimy.
Czekaj. Halo?
Kolega dostał telefon od prezydenta. Albo policja dzwoni.
Czego ty znowu skręcasz coś? Nie rozumiesz, że tu jest kurwa zimno?
No i tak tu będzie zimno.
Ale będzie cieplej.
Dobra, chuj mam w dupę.
No, my przystępujemy do rozgrzewki. Jakiś osób jadę. O, zimna trawa.
Mamy klapeczki, ponieważ w tym jeziorze mogą być, na pewno są haczyki i takie tam różne rzeczy. Bo tu łowią rybacy często. Nie czuję już nóg. Palców u stopy nie czuję. Dawaj, przejdziemy tam, bo chodź tam. O.
Nie, bo mi zimno.
No kurwa debilu, co to ma być? Ja dłużej w tym wodzie. Doszli, doszłem dotąd mniej więcej. Ja bym poszedł dalej.
Ja też bym poszedł dalej, tylko że skok jest za mały wody. Że idziesz kurwa jakieś dwadzieścia metrów i jest tyle samo wody cały czas.
No to trzeba się przejść trochę. Proszę, ja szlugę zapalić.
Czuję teraz, jak mi jest niebiańsko ciepło w nogi.
I też.
Jedyne co ty podniosłeś, to procent bezrobocia w Polsce.
Kurwa, nie chce mi się zapalić.
Co za szum. Dobra. Z papieroskiem będzie lepiej. Podejście drugie.
Spierdalam?
Trzeba postać chwilę. Jest ciężko.
Nie, ja spier...
Tak mi się ręka trzęsie. siedemnasta dwanaście. Podejście numer dwa. Skręcamy ślugę. Skręcik. Stara się minut nie nagrywać, bo się wstydzę. No weź wy...
Dobra, bo cię nie będzie widać.
Chodź. Podejście trzecie. Podejście czwarte. Pajac odpisał coś.
Teraz to chyba w dupę, nie?
No chuj w dupę. O kur... O kur...
Ale zimno.
Jest źle. Jak to będzie minuta trzydzieści, to wychodzimy.
A ile wtedy będzie?
Z, mi... Z około minuty będziemy tu jeść.
Ale zimno. Jaja mi się do dupy schowały.
Dobra, wytrzymamy, wytrzymamy do dwóch.
Mi jaja odpadną. Ciebie nie bolą?
Jest minuta trzydzieści.
Ciebie nie bolą? <laughs>
Delikatnie.
Zimno w chuj.
Już dwie minuty, ja bym mógł jeszcze z pół minuty stać.
Ja też.
Dobra, wychodzimy.
Kurwa. Nie czuję jaj! Po co ci siekiera?
Żeby lód rozpieprzać.
Tutaj masz drewienko. Przyjechaliśmy nad jezioro morsować, ale nas zaskoczyła pogoda. Pokaż. Kurwa, zasłoniłeś delikatnie. Lód jest. Jezioro zamarzło. Ale nas to nie powstrzyma. Trzeba najpierw szlugę skręcić.
Starzy Aramejczycy twierdzą, że to pomaga.
Trzeba ładnie zrolować szlugę, żeby była zbita. Skręcik ładny. No, proszę. Kurwa, zacina się. To są moje gacie z ostatniej wizyty w wodzie. Zamarzły mi w bagażniku. Wchodzimy. O kurwa.
<laughs> Dobra, masz ten telefon.
Nagrywaj.
No masz ten telefon, je...
Nie chcę stać, bo pierdolę. Chyba dzisiaj się nie uda. Ała. Co?
Nogi mi pod lód zostały.
Wychodzimy w p***u. Nawet dobrze nie weszliśmy do tej jebanej wody. Ja pierdolę. Nie robota. Niestety dzisiaj się nie uda. Podejście kolejne. Lód jest nadal. Nie taki mocny jak ostatnio. Ja strasznie wieje dzisiaj. Ech. Jest k***a dzisiaj przejeba zimno. Najchłodniej jak dotychczas.
Dobra, ja wracam.
Czekaj jeszcze. Odpuścił. Dobra, spieram.
Cześć. Podejście kolejne.
Lód!
Kur... Myślałem, że dzisiaj nie ma. A młotek wziąłem. Podejście kolejne, już nie wiem które. Wszystkich podejść nie nagrywamy, bo nam się nie chce.
Jest kurwa tragicznie.
Wchodzimy dzisiaj po dłuższej przerwie delikatnej. Ach, o kur... Najgorzej jest wejść do tej wody. Jak już nie siedzisz, to już chuj. Trzy, dwa, jeden. Możemy spi... Mam białe gacie i widać mi dupę. Elo cztery, dwa, zero.
Buongiorno. Ale jak ja nie wytrzymam z tymi ranami, to ja wychodzę.
No dobra. Uważaj, bo tu cegła leży. Podejście kolejne już. Nie liczymy tego nawet. Nie dasz rady.
Za bardzo mnie boli lewa noga.
Tamten sobie sto stopy sobie poobdzierał i już nie wytrzyma. Jest coraz lepiej. Weź już go tam rozgrzewaj! Już około dwóch minut tu siedzę. Kurwa, nie jest tak źle, już siedzę tu trzy minuty. Patrząc na to, jak było na początku, to jest, dzisiaj jest zajebiście dobrze. Dobra, cztery minuty wystarczy. Jak na razie rekord. Pozdrawiam fanów z Podlasia i okolic. Maszyna rozgrzana.
Czego wyziębiasz samochód?
Nie wiem.
No to ja tu kurwa grzeję, rozpaliłem w piecu, a ty kurwa tak, kutasie? No i kurwa teraz tam będzie chodził, no skurwysyn.
dwudziestego grudnia. Jaja zanurzone.
Nie, ja wychodzę, kurwa.
No kurwa, chodź. Ostatnio też nie byłeś. Frajer znowu odpuścił. Na początku było fajnie. Teraz jest chujowo. Dobra, styknie.
Jest wpyte! Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie komentarze. Rozjebane kolano. Delikatnie.